Siemanko, z tej strony Emes, witam was w szóstym odcinku gry produkcji Ubisoftu.
How are we looking? You find my collar? Tired of this cat and mouse.
I got your mouse. His call was made from an apartment in the Loop.
Finally.
Just be careful, Aiden. The way he bounced the signal around, I think he wants you to find him.
Well, I certainly don't want to disappoint him.
E, aplikacja City Hotspot odkrywa informacje, hi-, historię, zdobywa znaki, stawiaj podarunki dla graczy, zbieraj podarunki od innych. Kto najczęściej melduje się w danym miejscu, zostaje jego burmistrzem. Okej. Ciekawe. Dobra, teraz pojedziemy sobie do tej misji. Czy zawsze musi być tak daleko? Mm, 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 mm. Chyba są trzy piosenki na krzyż, bo tą piosenkę słyszę już, nie wiem, z siódmy raz. Gdzie mi wjeżdżasz, baranie? Ja jestem ciekawy, czy aiden ma prawo jazdy. Dobra, trochę znowu za daleko pojechałem. Mm. Boże, tam powinniśmy pojechać. Dobra. Wyznaczyło nam jakąś nową trasę. Jeśli nadal zastanawiacie się nad kupnem tej gry, to naprawdę szczerze polecam. Strasznie wciąga. Aż chce się grać dosłownie. Wyszedłem na piwo z kolegami, wróciłem i automatycznie co zrobiłem, odpaliłem oczywiście Watch Dogsa. Inaczej się nie da po prostu. Tak mnie ciągnie do tej gry, jak wiele osób, z tego co oglądałem, to każdy mniej więcej wystawia mi pozytywną od-, recenzję. Aczkolwiek mogłaby być jeszcze trochę bardziej dopracowana. Postarać by się jeszcze trochę, trochę mogli, ale nie ma co narzekać, tak?
Zlecenie Machera. Mm, nie, tam nie chcę się. Na razie robię kampanię. Postaram się zrobić wszystkie misje z kampanii jak najszybciej. Wtedy zajmę się odkrywaniem świata tutaj. Dzięki za podpowiedź. E, dotrzyj do syg- źródła sygnału tajemniczego rozmówcy. Biegnij, biegnij, Aiden. Wspinamy się. Współczesny assassin, proszę bardzo. Kliknij spację, aby wejść na drabinę. Używamy profilera tutaj oczywiście. E, znajdź i przełącz skrytki C T O S-u. Okej. Zapewne trzeba będzie użyć jakichś kamer. Dobra, jedna kamerka tutaj widzę jest. I druga. Dobra. Wysać nie, odblokuj. Dobra, znaleźliśmy pierwszą skrzynkę C T O S-u. Teraz gdzie się może znajdować ta druga. Na pewno będzie oczywiście na tym niebieskim obszarze na mapie. Ale on jest dość spory, ale tutaj dużo jakichś główienek leży. Także, dobra, pobiegnijmy tutaj. Jest jakaś kamerka? O, jest, mamy kamerę, zhakujemy oczywiście. Winda! Co się stanie z windą? Winda sobie pojedzie w dół. Dobra. Oj, proszę bardzo, mamy drugą skrzyneczkę C T O S-u. Dostań się do sieci budynków, aby dotrzeć do źródła sygnału. No dobra. Yy, hakujemy. Oczywiście. Ojejku, te zagadywa-, zgadywanki, dobra. Przyłączamy tutaj. Jak tam dotrzeć? Dobra, tutaj, tutaj jeszcze trzeba. A coś nawet dalej nie pasuje. Dobra, tu. Okej. Mm-hmm. Jeszcze jedno gdzieś tu na dół musi iść teraz. Jak to zmienić? Dobra, dobra, mamy obie części. O kurwa mać. Teraz to dali. Dobra, tu mamy koniec, tu jest początek. Eee... Dobra, pierwsze trzeba to odblokować, abyśmy mieli przepływ powietrza, zamknięty obwód. Hmm, trzeba, dobra. Tu przełączymy parę razy. Eee, tutaj.
No, te zgadywanki są takie logiczne. Niektórym sądzę, że może znaleźć to naprawdę dużo czasu. Dobra, to odblokowaliśmy, jak widzę. Tutaj jeszcze z góry potrzebujemy sygnału. E, to z tego weźmiemy. Dobra, tutaj. Teraz powinno chyba pójść tak. Dobra, mamy. Odblokowaliśmy. Bellwether. Przeszukaj mieszkanie. Dobra, włamiemy się do kamery. Co tutaj się znajduje? Jakieś połamane kości. Co tutaj jest? No dobra, mamy do zhakowania telefonik. Wiedziałem, że mnie znajdziesz. Dobra, tu mamy jakiegoś snajpera. A chyba będzie rozpierdol. Uwaga, no tak, dobra, zjeżdżają się posiłki. Już zamówili. Oj, za wiele, zbyt wiele osób chce mnie tutaj zabić. Dobra, jeden padł. Strzał w głowę, czterdzieści punktów doświadczenia. Boże, ile ich tutaj jest, cała mapa czerwona. Trzeba się osłonić, dobra. Za osłonę lecimy. Jep, jeden padł. Drugi strzał w łeb. Ten jeszcze żyje? Że... Skubani też sobie myśl, myślą. O kurwa, jak ich się tutaj roi. Patrzcie na, ma patrzcie na mapę, ilu ich jest. Trzeba wszystkich wykosić. Zabij wszystkich macherów. Dobra, kurde. Ciężko się stąd wydostać, wszędzie strzelają. Dobra, kolejny padł. Ilu zostało jeszcze z ośmiu pewnie. Schowajmy się tutaj za drugą osłonkę. Podnieśmy kolejną. O Jezus, nie ten przycisk, sorry. Dobra, kolejny padł. Tak zwane trepy to są. O Boże, tu stoi, kurwa. Dobra, mamy go. Ilu ich jeszcze?
Dawaj, aiden, za osłonę, idź tam za osłonę. Stamtąd się paru ściągnie. Dobra, git. No tamten teraz się schował, będzie wbiegał na schody, oczywiście. O, my tutaj dostajemy z prawej strony. Mm, mistrz walk. O, otrzymałem punkt zdolności, super, w takim momencie, to dzięki. Jak on się tu przedostał? Kurde. Trochę słabizna jest, wam powiem. Strasznie ciężko z nimi walczyć. Ja bo gram na poziomie trudności normalnym. Dobra, tego to podejdziemy i go strzelimy z bliska. Dobra, łeb jest. Jeszcze zostało dwóch. Tamten wykorzysta moją osłonę. Ogólnie ci wszyscy przeciwnicy są bardzo inteligentni. Jak na ten poziom trudności. Myślałem, że będzie łatwiej. Dobra. Uciekamy stąd. Dawaj jeden, dawaj, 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 dawaj. Dobra, podniesiemy zaraz blokadę, żeby nas nie gonili. Git. Spierdalaj, aiden, jak najdalej. Run, aiden, run! A la Forrest Gump. Jeśli nie oglądaliście, to polecam. Ale widzę, że tutaj nic się nie dzieje, także wrócimy. Bo musimy zabić jeszcze tego ostatniego machera. Tylko gdzie on jest? Gdzieś tu po lewej stronie. Trzeba go poszukać, dobra. Wskoczymy na to. Trzeba się rozglądnąć. O, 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 coś nas bije. O, jakiś celownik laserowy. Gdzieś z tyłu, dobra. Dobra, tam się schował skubaniec. Dostał w łeb, okej. Dobra. Skończone, widzę. I co teraz? Jakąś wskazówkę mi dadzą? Czy po prostu mam uciekać? Dobra. Śledź namierzoną rozmowę Damiena. Dobra, zaznaczymy sobie cel. Może podbiegniemy. Ile tam metrów będzie do tego? Zaraz zobaczymy. Nie, no czterysta siedemdziesiąt metrów to nie będziemy biegli. Dobra. Wsiadamy w jakiegoś starego pick-upa. Tak, mam broń. Tak, tak. Dobra, dojedziemy tam mniej więcej za jakieś sześć godzin. Także możecie sobie zrobić herbatę. Ubisoft zaprezentował nam świetnie, świetne, szybkie samochody. Nie no, dobra, trochę, trochę przesadziłem może, <laughs> już jesteśmy na miejscu. Dobra, dawaj. Co nas tam czeka?
Ale może coś kupimy w sklepiku? Dobra, kupimy. O, mamy Powerade'a, proszę bardzo. Kup. No ale dawaj, idziemy do mnie. No jej, chłopie. Chłopie, teraz będziesz pił tyle czasu. Mogłoby to trochę krócej trwać. Ty, my, ty tu masz misję, mogą cię zabić, a ty pijesz Powerade'y. Dawaj, leć. Gdzie Aiden jest w miarę zwinny. Jak widzimy, Damian prawdopodobnie chciał nas wykorzystać. Oczywiście do swoich celów. Pewnie majątkowych.
Dzięki za podpowiedź. Akt pierwszy, misja wypełniona. E, kolejną misję z Damienem e, zrobimy w następnym odcinku. Dostaliśmy oczywiście pięćset punktów doświadczenia. E,